Cześć, jestem Łukasz, jestem fizjoterapeutą. Znajdujemy się w Centrum Rehabilitacji i Treningu Fizjo-World. Dzisiaj chciałem Wam zaprezentować przyrząd, którym jest roller. Wiele osób już się mogło spotkać z tym przyrządem na siłowniach bądź w, we własnym domu. Jednak chciałem Wam pokazać troszkę niekonwencjonalny sposób na wykorzystanie rollera. W niektórych pozycjach, w niektórych ćwiczeniach będzie nam świetnie asekurował, będzie nam świetnie pomagał przy utrzymaniu prawidłowej pozycji, a w dwóch ćwiczeniach będzie nam stricte dawał obciążenie bądź w ogóle umożliwiał wykonywanie kon- konkretnego ćwiczenia. Na samym początku przepracujemy proste przysiady. Za pomocą rollera jesteś świetnie w stanie skontrolować, czy Twoja pozycja jest prawidłowa. Ustawiam się w szerokim rozkroku, trzymam sobie roller przed twarzą, schodzę w dół, utrzymuję przysiad, zatrzymuję się w tej pozycji dolnej i chcę, żeby mój roller zasłonił mi to, co mam centralnie przed oczami. Ja w tym momencie będę ćwiczył tak, żeby zasłonić sobie Was. Nie będę widział kamery, która przede mną stoi. Uwaga, trzymam. Pozycja prosta, kolana lekko zgięte. Uwaga. Hop, utrzymuję pozycję. Jeżeli zasłoniłem sobie całe pole widzenia rollerem, znaczy, że moja pozycja jest prawidłowa. Jeżeli mój roller powędrowałby za bardzo w dół albo za bardzo w górę, to może to znaczyć, że pogubiłem swoją sylwetkę. Jeżeli ćwiczę przed lustrem, to sa- ta sama zasada. Stoję, ładna ustawiona pozycja, stabilnie, utrzymuję pozycję przed sobą. Jeżeli nie widzę swojego odbicia w lustrze, to jest bardzo dobry znak. Zwróć uwagę na ustawienie kolan, zwróć uwagę na ustawienie stóp. One są ustawione wzdłuż jednej pionowej linii. Otrzymaj tą pozycję. Hop. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Takie przytrzymane przysiady zdecydowanie będą dla Ciebie dużo większym obciążeniem. Drugim ćwiczeniem, w którym możemy wykorzystać roller, będzie ćwiczenie wykroków. Wykroki dynamiczne, czyli takie, które się wykonuje w tempie i bardzo szybko. Dużo osób nieprawidłowo robi poprzez właśnie niekontrolowanie swojego ustawienia kolan. Ja zaprezentuję Wam pozycję statyczną, czyli jestem już w rozkroku, ta pozycja już jest w pewien sposób równoważna dla mnie, więc ćwiczę w ten sposób równowagę. Roller wyznacza moją oś, oś ruchu. Jeżeli ja wyjadę kolanem zbyt mocno i trącę roller, znaczy, że wyszedłem za daleko na palce. Jeżeli moje kolano będzie chciało minąć roller z jednej bądź drugiej strony, również będzie to oznaczało, że straciłem oś. Czyli ustawiam się, palce powinny być styczne z rollerem, tylna noga lekko zgięta, uwaga, schodzę w dół. Granica poprawności do momentu, aż trącę swój roller, czyli noga może powędrować trochę do przodu, ale nie powinna zbyt mocno. Zdecydowanie noga nie może się cofać, bo będzie to znaczyło, że za bardzo przysiadam na tylnej nodze. Czyli uwaga, stoję, ręce fajnie jest mieć w pewien sposób ustabilizowane, z góry subtelnie patrzę na swoje kolano i hop, i hop.
W ten sposób wykonuję ćwiczenie. Uwaga, prezentacja bokiem. Czyli mam swój roller. Ustawiam stopę centralnie przed. Hop, oś i kontroluję ustawienie swojego kolana. Jeżeli kolano zbacza, przypilnuj, żeby nie iksowało ani w jedną, ani w drugą stronę. Ono ma utrzymać balans i być na samym środku. Jeżeli udało Ci się wykonać te dwa ćwiczenia w sposób prawidłowy, możesz przejść do ćwiczeń kolejnych. Będą to ćwiczenia w pozycji niskiej. Tutaj już rzeczywiście umiejętność wyczucia równowagi i balansu będzie dla nas kluczowa. Pierwsze ćwiczenie na plecach. Jedno z bardziej klasycznych ćwiczeń przy wykorzystaniu rollera. Leżę na plecach, unoszę swoje biodra w górę i próbuję wciągnąć roller pod siebie. Staraj się, żeby twoje biodra maksymalnie wędrowały w sufit, żeby one nie opadały w dół. Im lepiej utrzymasz tą pozycję, tym trudniejsze będzie to dla ciebie ćwiczenie. Czyli trzymam pozycję, biodra w górę, podciągam w górę. Hop. Tutaj też jestem cały czas w powietrzu. Następne. Ok? Jeżeli moje biodra pozostają na ziemi albo blisko ziemi w ten sposób, to ćwiczenie jest dużo, dużo prostsze do wykonania. W dużo mniejszym stopniu angażujesz siłę mięśni nóg. Ostatnie ćwiczenie, które dla Ciebie przygotowałem. Roller ląduje z przodu piszczeli. Ustawiam się w pozycji deski. Trzymam stabilnie pozycję, plecy są ładnie naprężone. Hop, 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 hop. Bardzo ważnym elementem przy pracy z rollerem jest to, żebyś napięcie czuł na brzuchu, żebyś nie czuł, że ci spina bardzo mocno prostownik grzbietu. Jeżeli będziesz czuł dużą pracę w dolnym odcinku lędźwiowym, to znaczy to, że zbyt mocno angażujesz właśnie te mięśnie do pracy. Starasz się wykonać ćwiczenie przez bardzo duży przeprost. To jest bardzo negatywna rzecz. Wiele osób kłop- mające kłopot z kręgosłupem właśnie w ten sposób dowala oliwy do ognia. Czyli jeżeli jestem w pozycji pierwszej na plecach, to pośladki są napięte, brzuch jest napięty. Lędźwia tutaj mam względnie rozluźnione. I pracę, którą czuję, czuję tutaj w kończynach dolnych. W pozycji drugiej również deska, czyli podpór. Angażuję mięśnie brzucha, moje plecy ponownie są względnie rozluźnione. I w ten sposób pracuję. Na dziś to tyle. Mam nadzieję, że podobał Ci się zestaw ćwiczeń. Jeżeli chciałbyś uzyskać dodatkowych informacji, śmiało napisz do mnie. Dzięki.